Trippin' Crew presents.
Shame, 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 rock the party, get your fame. We want more, more, more. Work your body on the floor. Shame, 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 rock the party, get your fame. We want more, more, more. Work your body on the floor.
Get freaky, get freaky. Everybody in the house, get freaky. From the night to the day, the day to the night. When the ape is coming, then the time is right.
Get freaky, get freaky. Everybody in the house get freaky. From the night to the day and day to the night. When the ape is coming, then the time is right.
Get freaky, get freaky. Everybody in the house get freaky. Get freaky, get freaky. Everybody in the house get free. Get freaky, get freaky. Everybody in the house get freaky. Get freaky, get freaky. Everybody in the house get free. Everybody in the house get free. Everybody in the house get free.
Kurwa, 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 kurwa.
To taka pani, która stoi przy ulicy.
Kurwa.
Jakiej? Nie wiem.
Takie zwierzę.
Tadeusz Brzechwa, tak to było? Że kurwa to jest w sumie, to jest najgorsze, że kurwa można używać jako przecinka, co nie?
Kurwa mać!
O, ja nie wiem.
Kurwa to jest kurwa.
To jest kurwa.
Mać.
Przekleństwo.
Taka kobieta, która się puszcza.
Nie wiem. To są różne definicje tego.
To jest pizda.
W przekazie werbalnym.
Jest kurwa?
Kurwa to jest taka pani, co... A ta lampka ma mrugać? To jest taka pani, co sprzedaje się za pieniądze.
Ja nie wiem.
To jest przecinek.
Jeszcze raz?
Przecinek.
Nie wiem. Miałem kiedyś taki stoliczek przy drodze i to był taki stoliczek, żeby panie mogły odpocząć.
This is shit.
Nie. Jest takie taki toast nałęczowski, że się bierze piwo i mówisz kurwa dołek, środek stołek i no i tak.
Zajebiście.
What the fuck, what the fuck.
Na trasie Lublin-Łódź jest dużo kurw i obok Zalewu Zemborzyckiego.
Dobra.
Ja nie zastanawiałem się nad tym.
To jest moment, w którym czujesz się dobrze, stary.